Artykuł o tych wampirach napisany przez Karola Laskę, już graliśmy. Podpisek. Więc tak, za nic w świecie nie, za nic w świecie nie preorderujcie Vampire The Masquerade Bloodlines dwa, to materiał na najgorszą grę roku i branżowy skandal. Byłem gotów na średniaka z dobrą fabułą. No, domyślam się, Karolu. Demo... A, dostałem produkt poniżej wszelkiej krytyki. Demo Vampire Masquerade Bloodlines dwa nigdy nie powinno trafić do ludzi w takiej formie. Nie przesadzam, nie dramatyzuję, nie ragebaituję. Spory ze mnie fan jedynki, ale nie oczekiwałem pod Bloodlines dwa ani pełnokrwistego R P G, ani zanadto złożonej gry. Bo wiedziałem, że to cud, iż tytuł przetrwał wszystkie pertur- produkcyjne perturbacje. Ka- y, Karol Laska niestety lubi pisać w taki sposób, że mi się język wykręca. Zresztą teraz siedzi nad nim nie małe stu- niezna- niezależne studio znane z Walking Simów, mierzące się z nim niewdzięcznym zleceniem od Paradoksu. Po prostu nie dało się oczekiwać zbyt wiele. Serio? Wampiry, I P wampirów jest posiadane przez Paradox? Naprawdę oni są właścicielami tego I P? Ja szczerze nie miałem o tym pojęcia. Myślałem, że zupełnie ktoś inny. Ja nie wiem z jakiej pały w ogóle. W sensie oni, oni ich kupili pewnie, ale z reguły Paradox jak już kogoś kupował, no to co? Oni kupili sobie City Skylines, oni kupili sobie... Jak się ta gra nazywała? Yy, Prison Architecta? Strasznie dziwne. No dobra. Yy, piszę dobre scenariu- piszą dobre scenariusze, pomyślałem, potrafią opakować swoje dzieła wizualnie. Łudziłem się. Marzenie ściętej głowy. Spędziłem trzy godziny z demem nowego Vampire The Masquerade i jestem w szoku. Nigdy w życiu nie dostałem do testów gorszej gry. To materiał na jeden z największych krapów ostatnich lat. Bardzo mocne słowa jak na Karola Laskę. I R P G, w cudzysłowie, przegrywające na każdej płaszczyźnie ze starszym o ponad dwadzieścia lat, częściowo dalej popsutym pierwowzorem. Vampire Masquerade, y, Vampire Bloodlines dwa to na poziomie realizacyjnym i koncepcyjnym projekt niestety żenujący. Widać bowiem, że za otwarty świat oraz R P G wzięli się ludzie nie mający żadnego doświadczenia w gatunku. Nie wykazali się oni jednak instynktem samozachowawczym i zamiast próby zakrycia ograniczeń oraz braku kompetencji, zaczęli się oni owymi wadami głośno chwalić. Kiepska walka oparta na wymachiwaniu łapskami na lewo i prawo bez żadnego ładu, składu i głębi. Pojawia się ona na, w każdej misji i nie mamy opcji załatwienia sprawy w subtelniejszy, skradankowy bądź retoryczny sposób. Musimy prowadzić chaotyczne, toporne naparzanki z tępymi N P C-ami, jakbyśmy grali w Postala dwa w dwa tysiące trzecim roku. Łażenie po szybach wentylacyjnych i korytarzach jak po sznurku bez żadnych alternatywnych ścieżek czy obiektów interaktywnych po drodze, smutna norma czyniąca z każdego questa pozbawioną wyzwania czy charakteru drogę przez nicość. Ale przecież wspinanie się po identycznych drabinach i rurach to właśnie to, za co wszyscy kochamy świat mroku, prawda? A jeśli myślicie, że to zbyt pochopny osąd, a kształt misji zmieni się z biegiem fabuły, to rację macie tylko połowicznie. Po pierwsze, całe drzewko umiejętności postaci niezależnie od wyboru klany Klanu złożone zostało z bonusów pomagających albo w starciach, albo w poruszaniu się. Możemy choćby ulepszyć działanie naszej telekinezy, czy zmusić przeciwnika do skręcenia sobie karku. Czyli jak hakowanie w Cyberpunku. Taki netrunner build trochę. Ale całość progresji ogranicza się tu w zasadzie do dodatkowego kopniaka, czy jeszcze jednej fali uderzeniowej. Po drugie, wcielamy się tu również w drugą, poza wybraną w świecie postać, która bez wchodzenia w większe spoilery, dysponuje na samym starcie czterema zdolnościami mającymi wpływać na kształt dialogów oraz zachowanie N P C-ów podczas rozmowy. Problem polega na tym, że nie otrzymujemy żadnej swobody w zakresie doboru środków do aktualnej sytuacji. Jeśli N P C nie chce się przyznać do winy, to musimy kliknąć przycisk odpowiedzialny za uruchomienie siły sugestii, bo i tak żadna z pozostałych umiejek nie zadziała. Jestem przerażony, jak bardzo pozbawione roleplayowego pierwiastka jest Bloodlines dwa, prędzej znajdziecie tutaj śladowe ilości orzechów arachidowych niż pozostałości R P G. No to ciekawe. Żenada! Miałem też okazję zwiedzić żywy, otwarty świat w formie paru przecinających się ze sobą ulic Seattle. Mogłem co prawda biegać po dachach, wspinać się po ścianach czy skakać po śmietnikach, ale to by było na tyle z szeroko pojętej swobody oferowanej przez nowego wampira. Co prawda pada śnieg, choinki są przyozdobione, udziela się specyficzny świąteczny klimat, ale poza tym, że da się owe otoczenie popatrzeć, to w zasadzie nic ciekawego tu nie zrobicie. W Syndrom znajdziecie trochę N P C-ów, jeśli jednak im się przyjrzycie przez chwilę, to zauważycie, że albo stoją w miejscu, albo kręcą się w kółko bez celu, oto jak we Avowed. Ciekawe, na jakim silniku jest ta gra, bo jeżeli na Unrealu, to nie będę zaskoczony. Z większością nie da się wejść w dialog, każą nam po prostu spadać, istnieją jednak losowe osoby, do których możemy zagadać, niezależnie jednak od tego, czy to prostytutka, czy to bezdomny. Kwestie są zawsze takie same, możemy albo poderwać daną osobę, albo jej zagrozić. Normalnie żuli możecie podrywać, mega gierka, mega giera. Gra dekady. Szkoda, no przynajmniej jakby był klimacik, to może Karol Laska by dał wyższą recenzję. Decyzja jednak nic nie znaczy, bo po odklikaniu danego zadania konwersacja się kończy, nie ma żadnych konsekwencji, nie możemy kontynuować. Jeśli jednak za-, chcemy się zabawić w wampirze w G T A, nie ma problemu, po tym, jak, po tym, gdy zabordujemy lub uderzymy losową grupę, znaczy osobę, zwykle tłum zacznie panikować i uciekać, a wówczas spośród grupy ludzi zawsze wyjdzie policjant z pukawką w dłoni. Ba, jeśli jeden z funkcjonariuszy posłał kulę prosto przez innych przechodniów, przez co zastrzelił Bogu ducha winnych cywili na miejscu, próbując mnie złapać. Jak już się pewnie domyślacie, A I stoi tu na żałośnie niskim poziomie. Da się oczywiście karmić krwią ofiar, to jednak nie różni się absolutnie niczym względem zwykłej opcji mordu. Poza tym, że odzyskujemy trochę punktów życia. Nie istnieje tu choćby znany z poprzednika pasek głodu, wszystko uproszczono, a my tak w zasadzie nie musimy, jeśli nie chcemy. No dobra, no to już tak w ogóle... A, na sam koniec chciałbym podziękować nie tylko za kod na wersję, ale i wysłany parę dni później klucz do dodatku Shadows and Silks, bo ten umożliwia wybór dwóch innych klanów na starcie, La Sombra lub Terra Odor dla Fire. Dobrze przeczytaliście, osobno płatny dodatek zawarty w wersji premium odblokowuje coś, co powinno być dostępne dla wszystkich od samego początku, czyli, cytując komunikat prasowy, unikalne umiejętności, style gry i charakterystyczne stroje.
Istnieje jeszcze edycja Deluxe oferująca kosmetyczne pierdoły. O Jezu, przepraszam. I co jeszcze? I co z tego, że ów podział na klasy nie ma w nowym Wampirze wielkiego znaczenia poza paroma dodatkowymi opcjami dialogowymi i skillami. Chowanie dodatkowej treści w dniu premiery za D L C i to treści tak fat- w fatalnej grze uważam już nie tylko za nietakt, ale i za przesadę i chciwość. No, powiem tak, ma to sporo sensu. Co ja mogę powiedzieć? Czy kogoś to dziwi? Mnie absolutnie nie. Po pierwsze, to jest paradoks jako wydawca, <laughs> więc ja już byłem gotowy na coś takiego, bo oni w tych swoich grach bardzo często robią takie rzeczy z D L C-kami. Po drugie, to robi w ogóle jakiś... Ta gra jest przerzucana między dziesięcioma różnymi studiami i studio, na którym stanęło, to jest jakiś deweloper indie, który nie ma żadnego portfolio. I ja nie wiem, czy jest ktoś, kto wierzył w cokolwiek innego, serio. Ja nie wiem, czy jest chociaż jedna osoba, która wierzyła w to, że to się skończy jakoś inaczej. Nie wiem, nie wiem, czy kogokolwiek to dziwi, tak szczerze. No wystarczy zmienić kilka słów, aby pasowały pod inny setting, by się okazało, że nagle jest to opis dziesiątek innych gier na U E pięć wydawanych w ostatnich latach. No, tak to wygląda chyba najwidoczniej.